Dzień dobry. Dzisiejszym gościem w programie z cyklu Nasze Rozmowy będzie pan Bilguun.
Ariunbaatar! Chociaż może też y, od tyłu, czyli Nugli Bratabnujra.
Bardzo łatwo wypowiedzieć.
Tak.
Jak samopoczucie po show?
Y, Wyśmienite, naprawdę, y, jak to w Stanach mówi, był tutaj wspaniały crowd. Jak to dziwnie brzmi, ale nie, bardzo fajni, fajni ludzie tutaj razem ze mną byli i cieszę się, że mogliśmy taki związać taki, taką właśnie taką krzepką więź, jak marynarze.
Jak się podobają panu występy podczas panującej sytuacji w Polsce koronawirusa?
Mm, no, to jest mój pierwszy raz i szczerze mówiąc, było to dosyć ciekawe, osobliwe, kiedy właśnie na, na, na krzesłach, na widowni widzi się po prostu takie papierki przyklejone z napisem nie siądać. Tak, ale z drugiej strony um, jest też tak milej, przytulniej, ale nie chciałbym, żeby to tak trwało bez końca, bo w kupie raźniej.
No tak, kupy nikt nie ruszy, prawda? E, co skłoniło pana do podjęcia właśnie takiej pracy?
Ym, takiej pracy pod jakim względem? Takim, że takiej scenicznej?
Dokładnie, i pracy takiej z widownią, z publicznością.
A, ponieważ ja lubię ludzi. Odkąd zacząłem nagrywać właśnie w Szymonie Majewskim, no to tak poznawałem różnych ludzi i później okazali się, że oni są gwiazdami i później uważałem, zaczynam uważać, że po prostu każda osoba jest gwiazdą i każdy, każdy to, to po prostu wychodzi na to, że nie ma gwiazd, są tylko ludzie. O. I, i po prostu <laughs> polubiłem ludzi bez, bez żadnych uprzedzeń, ponieważ oni polubili mnie. Ja uważam, że jest to taka swoista wymiana energii i, i za to totalnie szanuję, kiedy właśnie jest takie flow energiczne, energetyczne między nami, nami też i też tymi, którzy byli ze mną.
A jak się zaczęła przygoda z panem Szymonem Majewskim?
To był totalny przypadek, bo ja po prostu jako taki Azjata w Polsce, no to robiłem jakieś takie dodatkowe rzeczy, bo ja byłem jeszcze wtedy studentem medycyny i dodatkowo mogłem sobie, powiedzmy, przytulić jakieś tam sianko za, za jakąś gier, grę, powiedzmy, jakiegoś biznesmena w reklamie. Ale tutaj było zupełnie inaczej, bo to po prostu jakiś przypadek y, okazał się, że mój kolega zapytał, czy bym nie zagrał jakiegoś Eskimosa i tam zagrałem jedno i chciałem przyjechać i wtedy reżyser Piotr Kumin przyszedł do mnie I mówi, słuchaj, a może byś chciał coś tam się pobawić z jakiś show biznes. Nie było jakichś tam szczegółów za bardzo i wtedy uznałem, że no dobra, okej. I poszedłem i po miesiącu się odezwali, usiedliśmy, pogadaliśmy i w ogóle zaczęliśmy kminić coś, coś fajnego, właśnie jak prowokację do, do gwiazd, ponieważ no, w większości też nie ogarniałem, bo ja zazwyczaj ogólnie wiesz, że studenci medycyny nie mają zbytnio czasu, żeby oglądać telewizję. I rzeczywiście to też trochę mi uratowało skórę, bo rzeczywiście autentycznie nie, nie znałem tych ludzi za bardzo. Okej, znałem kiedyś y, wcześniej Monikę Richardson, jak z nią rozmawiałem, to było takie, że zalałem się potem, nie wiedziałem, co powiedzieć, ale na szczęście też um, um, dziennikarz Ulaanbaatar, którym byłem ja, no to tak e, pasowało mu to. I mi, mi to też pasowało w takim razie i rzeczywiście tam jest dużo mnie w tym. You know.
Tak. A gdyby właśnie pan nie trafił do tego, to dokończyłby pan studia medyczne?
Nie, bo ja bym raczej nie skończył, gdyż y, po pierwszym roku, y, gdy byłem na... Bo po, po, po pierwszym roku ma się praktyki pielęgniarskie. No i na prak- praktykach pielęgniarskich, okej, robiłem takie różne rzeczy. A naprawdę różne rzeczy robiłem, takie jak cewnikowanie. Czy też myłem po prostu ludziom różne części ciała, ale to jest tam spoko, bo ci ludzie potrzebują tego, a z drugiej strony yy, zraziłem, zraził mnie fakt, gdzie asystent, tu ironicznie asystentem jest zazwyczaj przełożony nauczyciel, prawda? I on zabrał mnie na blok operacyjny, gdzie było małe piwo. Yy, wymiana bypassu, znaczy bypassy były po prostu. No i wtedy on, ja czułem, że to jest jednak życie ludzkie, bije ciepło, to nie jest to samo jak w, w prosektorium, że ma się po prostu formalinę, preparat i, i no nie ma ryzyka, a tutaj było i uznałem, czyli później powoli do mnie dochodziło, że no ja niechcący, będąc taką fajtłapą, jaką jestem, przy moim maksymalnym ogarnięciu i tak mogę się pomylić niejednokrotnie i myślę, że zrobiłem przysługę ludzkiemu życiu niejednemu, że odszedłem. I tak chciałem. Mama była za, no, zdruzgotana tym faktem, gdyż ona chciała strasznie, żebym był lekarzem. I też może to jest przestroga ku rodzicom, że jednak perswazja dzieciaka, żeby robił to, co wy macie robić, to nie jest do końca to, że warto wsłuchać się w dzieci swoje i żeby oni mogli pełnić się, spełnić się jako ludzie, którzy mają własną wolę i chcą robić coś. Bo wtedy jest największa szansa, że zaczną pracować tam, gdzie czerpią największą przyjemność, czyli nie pracować, tylko zarabiać.
pięćset plus i te sprawy, prawda?
A, to to jest akurat cheat, tak, to są kody.
Na które w dzisiejszych czasach też można stać.
No dobrze, ale był, była medycyna, pierwszy rok, ale skąd od medycyny do takiego Mongoł Show?
A, no bo później to jakby poszło w humorystyczną stronę i rozrywki, gdzie po prostu ja się zatracałem w swojej, um, um, jakby to powiedzieć, rozrywkowemu życiu i później też odkryłem sobie, że um, w życiu nie musimy tak spinać się cały czas, prawda, że może, że, że większość czasu właśnie rozrywka może być też i pracą, kiedy my bawiąc się pracujemy i też wydaje mi się, że jest to najlepsza droga. Oczywiście to musi mieć swoje mocne fundamenty profesjonalizmu i włożonej pracy, prawda, <laughs> gdzie w pocie czoła stawiamy, łączymy kropki i, i, i sprawiamy, żeby to wszystko miało mocną, solidną naturę.
Podstawa.
Podstawę, tak, tak.
Ale występował pan w telewizji i na pewno jest pan rozpoznawalny. Jak idzie pan po ulicy, to nie denerwuje pana, że ludzie zaczepiają i tak dalej?
Nie, skąd? Ja uważam, że to znaczy są oczywiście momenty, ale to na luzie. Ja zazwyczaj, jak już mówiłem wcześniej, że jakby działam na zasadzie takiej korelacji energetycznej i rzeczywiście, jeżeli ktoś jakby jest przyjazny, to, to ja też jestem przyjazny. Ale to też w sumie nie jest tak, że jak ktoś jest na mnie zły, to ja jestem zły, tylko wtedy zazwyczaj czmycham z ręka, chociaż ciężko to sobie wyobrazić.
Czyli, czyli to ludzie są takim motorem do napędzania pana show i pana życia?
Tak, już ich najbardziej, no. Ludzie to... No, <laughs> chciałbym powiedzieć banalnie tak, że ludzie to zwierzę stadne, ale to, to, to jakby też trochę prawdy w tym jest, ale nie ma co tak formułować. No, wydaje mi się, że dzięki ludziom jestem tym, kim jestem. Tak, tak.
Ale są ludzie dobrzy i źli. A co z hejterami?
Oczywiście. A, hejterami? Um, ja lubię rozmawiać z hejterami. Dużo, znaczy parę razy mi się zdarzyło spotykać takich ludzi, którzy mają, powiedzmy, ideologię, e, takie modne słowo teraz, um, ideologie mocno prawicowe, archaiczne, um, ciężkie do zrozumienia, ale często wchodziłem z nimi właśnie w polemikę i, i zaczynałem jakoś, próbowałem ich zrozumieć. I nawet były chyba momenty, że tak, a okej, rozumiem, ale później przez można to tak odwrócić to ogonem trochę, że, że ci ludzie jednak trochę dystansują się od tego i mówią, że jakby no, mm, że są wyjątki, ale też ten, ten wyjątek sprawia, że łamie jakoś ten, ten mur, prawda? Więc staram się zazwyczaj tak łamać takie mury, jeżeli chodzi o e, mocne ideologie, które są dosyć obsceniczne, takie kontrowersyjne.
Lubię rozmawiać z ludźmi, nawet kiedy mnie nie lubią. To jest chore.
Może nie chore, tylko po prostu lubi pan poznawać opinie innych ludzi. I...
No nie no, jak najbardziej. No, tylko tak, tak gwoli żartu powiedziałem, że to chore.
A nie męczy pana bycie sławnym?
Mm, to znaczy, ja myślę, że to jest pytanie, że tak, że ludzie są rozpoznawani, są też nierozpoznawani, zależy, no. Ja mam takie grono moich przyjaciół, rodzinki i siedzę z nimi, a jak ludzi, ludzie też przychodzą, to też jestem, bardzo chętnie ich zapraszam do przyjaciół, rodziny i tak dalej, więc nie męczy mnie w ogóle.
A czy...
E?
A czy właśnie... Nie.
Hmm?
Czy znalazł pan jakiegoś takiego prawdziwego przyjaciela w tym show biznesie, czy raczej spoza show biznesu?
Tak, to znaczy ja mam dwóch takich przyjaciół z show biznesu um, i, i, i bardzo się lubimy, szanujemy. Oczywiście no, ludzie tak to, to no, nie mają za bardzo czasu, ale jak się spotykamy, to tak. Jeden z nich jest w moim zespole rockowym. W ogóle wpuszczamy zaraz materiał z zespołu rockowego, gdzie jestem tylko taki poważniejszy, śpiewam o takich mm, ciemnych stronach mojego życia. Ale to, no tak, nasz zespół się nazywa Lawina. Tam na perkusji gra Mateusz Banasiuk i, i na basie Paweł Paszczyk i na gitarze Rafał Żukowski. To są właśnie moi kumple i z nimi będziemy właśnie mm, muzykami. <laughs> Dziwnie to brzmi.
A czy tak wiele y, zajęć, jak na przykład zespół, mo-, y, show, Mongoł Show oraz uczestnictwo wiadomo w jakichś opcjonalnych y, teleturniejach może, może jakichś programach telewizyjnych nie, nie koliduje nigdy?
Ogólnie, no. Um, to znaczy na pewno, ale to wtedy zawsze można jakoś to wypośrodkować, znaleźć czas, prawda, terminarz. Na, na luzie. Dowiesz się przecież później, że, że to wszystko. No, co ja, co ja chciałem powiedzieć? Pogubiłem się w własnym języku, często, często tak miewam. W każdym razie, no wiesz, no, jeżeli ustawisz sobie ładnie czas i terminarz, no to wszystko się uda.
A czas dla siebie?
Czas dla siebie to jest czas dla rodziny. Ja też mam małą córkę, więc no wszystko musi mieć jakby swoje, swoje miejsce, prawda? Priorytety są ważne. Wartości, tak.
Czy planuje pan jeszcze odwiedzić kiedyś Radzyń Podlaski?
No jasne, tu jest taki piękny pałac. Słyszałem, że kiedyś do sprzedania. Szkoda, że się nie załapałem, ale <laughs> nie mówię, <laughs> że może kiedyś, nie no. E, tak poza żartami, no to tak bardzo chętnie, bo to jest naprawdę... Ten pałac w ogóle wygląda jak um, Słyszałem w ogóle, że ten sam projektant robił co w Wilanowie. Ja tam też często bywałem, zresztą mieszkałem, więc jest mi bardzo bliski. Zresztą mój dziadek w sześćdziesiątym którymś roku tu był, znaczy nie tu, ale w Wilanowie. Więc to też, <laughs> to też się łączy. Kropki, nie? Niech to Włodek Markowicz mówi, trzeba je łączyć. I myślę, że Bilguun i Radzyń Podlaski już są połączeni.
I będę do siebie wracać.
Tak, kropka.
Dziękujemy bardzo za wywiad. Do zobaczenia w Radzyniu Podlaskim.
Dzięki wielkie. Do zobaczenia.